A więc rosyjska, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w climb time. Dzisiaj będziecie mieli dwie perspektywy e, tego. E, więc e, tak. Postanowiłem zrobić Postanowiłem zrobić em, odcinek, gdzie no kurde! Ta baba głupia mnie zepchnęła. Słuchajcie, aż tak głupia baba. A tak to żartuję. Yy, wkurzyłem się leciutko, ale to nie jest ważne. Yy, nie wiem, czy mówiłem, ale chciałem powiedzieć, że z tego odcinka będziecie mieli dwie perspektywy. Pierwsza wleci z gameplayu, druga będzie z... Yy, z perspektywy jak skaczę. Chciałem wam pokazać, jak ja to przechodzę, tak wiecie wszystko. Yy, więc... Yy, tak. Słuchajcie, bo mi coś głowa swędzi. Yy, to jest już na razie difficulty jest yy, jeszcze jeden, więc yy, nie ma tragedii. Jeszcze dziesięć minut, tak tam widziałem, że jest. Spoko. Przepraszam za moje stukanie, ale o kurde. Co to jest? To wszystkich przeganiam. U, difficulty. O, nie, nie lubię tego. Tego poziomu to ja nienawidzę. Nie, no.
Pięknie przeszłem to za pierwszym razem, dziękuję. Oklaski dla pana Kubali. O Jezu, Difficulty pięć. Um. Co to jest takiego w tym Difficulty? Okej. Okay. Zauważyłem, co jest już chyba w tym Difficulty pięć. To koniec? To nie było Difficulty pięć, to było Difficulty dla mnie dwa. O, akurat jest Difficulty dwa. Spak. O Jezus, on mi się w głowie zakręciło, bo tak zlagowało przez chwilę grę. Jezus. Powiem wam tak, że nawet się przyjemnie na tej klawiaturze mojej nowej y, gra. Bo y, z poprzednią się stała bardzo przykra rzecz. To mi powiedział, Ola, co się stało? Stała się taka rzecz, że wylałem na nią herbatę. I się cała zalała. Więc y, tak, y, zalała się cała. No i był problem. Spadłem. Okej. siedem minut. A jestem na stage'u. Ty, ja prowadzę! Na pro... O kurde, na prowadzeniu jestem, ty! Nie, no to jestem mistrz, słuchajcie, w climb time. Ale tamta drabinka jest zepsuta! Jej! Drabinka jest zepsuta. A nie no, serio jest ta dra- tamta drabinka zepsuta. Moja ostatnia próba. No i o tym mówię! Napraw, climb time, naprawcie ten poziom, bo ten poziom to jakaś tragedia. Drabinka jest zepsuta i się nie da wejść po niej. No, ym, przepraszam, cofnąłem moje słowa. Przepraszam, ym, jednak się pomyliłem. To jest niby Difficulty trzy? Czy bardziej jeden? Dla mnie to jest Difficulty jeden. No pa, już jest. No fajnie! Niestety glitche mi nie pozwalają tej gry przejść. Ech, bo wiecie, Roblox to Roblox. Stara, dawna gierka. Zawsze jak nagrywałem odcinki z tej gry, Nie, to mi się wykasywało, wykasywywało, wykasywało, dobra, wiecie, czekajcie, bo coś mi, dobra, bo mi wykasowało y, te nagranie, ponieważ musiałem wyczyścić y, pamięć w komputerze, ponieważ miałem zapchaną. Tak jak teraz OnDrive'a mam całego zapchanego. O, o. To jest mały problem, wiecie? Jest taki leciutki problem z tym poziomem. Taki leciutki. To jest Difficulty cztery, tak? A ten początek to jest dla mnie Difficulty pięć. Aha, fajnie, zaciąłem się. No to mamy problem. Chyba tego nie przejdę, bo to jest y, tragedia. To wy tu jeszcze jedno zrobiliście. Ha! Nie, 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 nie. Jak to, to jest? Nie, nie. No co jest z tobą, Roblox? Roblox, staro gro z dwa tysiące szóstego roku. Napraw się. Mamy dwa tysiące dwudziesty. Mamy dwudziesty wiek. Game, come on. I can't. Zarąbiście gierko. Słuchajcie, Roblox, napraw się. Hashtag Roblox napraw się. Słuchajcie, Roblox musi się naprawić, bo to jest tragedia. Przez ten poziom straciłem bardzo dużo czasu, tak? trzy minuty i mam ostatni stage. Yy, dobra. Niech ci będzie. Ty, tu są jakieś... Kurde, ja to... Oczopląsu można od tego dostać, no nie będę mówić. Kurde, kurde, nie lubię takich poziomów. Z takimi y, kosteczkami małymi, o które mogę się... O, o które mogę się niestety sobie zrobić kuku, ale ja na szczęście ominąłem. Dobra! Gra dała mi szczęście. Ostatni poziom to jest e, Difficulty jeden, więc co? Przeszłem. Easy! Dobra. Patrzę, czy nie było widać mojej twarzy przez przypadek. Dobra, osiem tysięcy coinów.
E, jest bardzo fajnie. Jak mi się Kubala jest tutaj na pierwszym miejscu. Więc zrobiliście. Babka tutaj nieźle idzie, weźmy sobie pospektatujmy. O, o Jezu, ta ba... O nie. Ta babka jest ciągle na trzecim. Wiem, to jest bardzo ciężkie. No i spadła. Ja to przeszłem, dla mnie to było S. Loading New Tower. Widzicie, skończył się czas, bo wszedłem. No i dobra. Jak Loading New Tower, to lecimy. Kurde, kto to kupił? Mi to nie przeszkadza to. Wiecie, że nie ma... Nic nie widzę? Dobra jest. Black. To jest normalnie wyścig. Wiecie, to jest normalnie wyścig. Gdzie ona jest? Padłem! <gasps> Kurde! Dobra, słuchajcie, niech ten nubek bez Robuxów se wygra. Mi to nie przeszkadza, niech se wygrywa. Mogę być na drugim miejscu. Nie no, ale no... Może nubkiem bez Robuxów to nie jest, bo nawet dobrze gra. No nie no, nie mówię co, no. Świetnie gra, ale... Kurde. Ja się z nią nie ścigam, bo już ma i tak wygraną gwarantowaną, więc... I tak tu mamy bardzo, bardzo, bardzo mało poziomów. Ja już jestem na ósmym. Ona jest chyba na dziewiątym, bo to jest taki easy, patrzcie.
Patrzcie, ona już jest na przy mecie. Co to jest? Mhm. <laughs> Moje nogi zahaczyły, jak zaraz walnę w klawiaturkę, to będzie bum bum. Kurde! Denerwuje mnie ten poziom. No, no kurde, to jest niemożliwe! Twórco gry, napraw tą grę. Naprawdę, no, no, no jak to jest możliwe, pa. Pomyliłem się. Pomyliłem się. Co jest? Przepraszam, nie chciałem. To było niechcący, naprawdę, przepraszam, nie chciałem. Ja, ja tak się nie wkurzam, przepraszam, to jak odruchowo mi się walło. Jezus, Kubala, jaki rage, przepraszam, przepraszam, widzowie. Przepraszam, ja, ja tak naprawdę nie jestem tak, jaki myślicie. Jeszcze mi się krzesło zużyło. Bo ja mam popsute krzesło, chciałem powiedzieć. Niestety, mam zepsute. No i... Trzecie miejsce! Dobra, i tak było szybko. Więc co, takim akcentem mogliśmy by zakończyć ten odcinek, więc mam nadzieję, że odcinek się ja spa. Jezus, ale walłem. Dobra, więc to była moja perspektywa. Z... Tak więc, pa pa!